Wyjeżdżam teraz z Pawłowic w województwie świętokrzyskim na pole wiatraków. Jadę w kierunku miejscowości wsi Łowinia. Jeszcze kilka miesięcy temu, gdy tutaj byłem, to te wiatraki tylko powstawały. Wspominałem wtedy o, o polu wiatraków. W tej chwili to już są, jest pięć wiatraków, które cały czas pracują. Można powiedzieć, że jadąc tą drogą mamy je na wyciągnięcie ręki. Swoją drogą ciekaw jestem, czy jeszcze tutaj będzie ten, to pole wiatraków rozwijane, czy to już jest wszystko. No i jadąc po raz kolejny, można powiedzieć, żałuję, że nie miałem okazji jechać tutaj nocą, kiedy odbywają się transporty tychże, tychże wiatraków, bo też musi to niesamowicie wyglądać, gdy z przeciwnego kierunku tutaj te wiatraki są zwożone, bowiem od Sędziszowa i od strony Pawłowic jest po prostu za ciasno, są za duże, za bardzo, jest za wiele zakrętów takich na dziewięćdziesiąt stopni, a od strony właśnie Łowini takiego problemu z przejazdem tutaj raczej, raczej nie ma. Tak więc ciekaw jestem, czy tutaj pole wiatrakowe jest ciągle rozwijającym się, czy też to już jest te pięć sztuk, to jest wszystko, co tutaj stanęło.